Cześć, witajcie, jestem Michał, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest z nami Franek, w tamtym odcinku też był Franek, ale też z wyłączoną kamerką, my już nie rozmawialiśmy. Przywitaj się, Franek.
Elo. Elo, elo, trzy dwa zero.
Dobra. E, lecimy. Jaką postać? Napiszcie, oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, a w komentarzach na, napiszcie, jaką postać najbardziej lubicie. Albo jaką macie, jakiego macie chromatyka, albo legendę jaką macie. Postaram się wbić jeszcze dwanaście tysięcy i będziemy otwierać. osiemdziesiąt łapek w górę. Kolejny odcinek z Frankiem. Dobra.
Słuchajcie, jeśli, jeśli chcecie, jak będzie osiemdziesiąt y, łapek w górę, to możemy dobić u mnie na y, moim y, w ogóle Brawl Starsie, to możemy dobić sześć tysięcy i będę miał nową postać.
osiem bita, dokładnie. Ja będę mieć dwanaście tysięcy i będziemy otwierać Megaboxa. Może coś się dropnie, może nie. Bo mo mogą się trafić trzy Star Powery. Dwa do Spike'a i jeden, jeden do Shelly.
Jeśli, jakbyście chcieli wiedzieć, to ja mam bardzo duże szczęście w dropieniu postaci na Megabox.
No ja tak samo. Ja nosem otwieram postać. Ostatnio, żem dropnął, e, ostatnio moja postać co dropłem to Max. Ale Maxem nie będę grał, bo Max jest trudny do wbicia, bo mój kolega mówi, że... Wiesz co mówi? E, Hubert? Bo wpadajcie na jego kanał, e, oczywiście e, Hubert e, dziewięć dziewięć dziewięć, cztery dziewiątki, bez spacji. Jak ty chcesz, Franek, to mo mogę ci zrobić konto na kanał. Chcesz kanał?
No to zrób. Tak.
No, ale to w następnym odcinku.
Rób szybko.
Albo po odcinku, albo w następnym odcinku.
No to po odcinku. A, a jak to się pisze z innymi osobami?
No. No tak samo też.
To możesz inną grę? No to y, teraz tak robię.
Do...
Pyk.
Jaką postać bierzesz?
Y, ja gram panem P.
Ja gram Gale'em.
Never too old to be no rest for the wicked.
Lecimy.
Dobra.
Gdybyście chcieli wiedzieć, to my jesteśmy połączeni przez Timesa.
Ready. Lecimy z tym koksem.
A ty kiedy będziesz mieć tego crossa?
I'm a coming, I'm a coming.
Kie-
Ja nie będę miał, y, teraz y, będę miał kokarda.
Kokarda będziesz mieć?
Takiego zrobi. A, albo ojciec mi zrobi, albo sobie kupię. Bo są na O L X-ie. Serio. No zwyczajnie nie, nie idzie kupić. Ej, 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 bo ja mam mało H P.
Ja też mam mało! Co się ze mną kłócisz?
Mało H P. Mało H P. Mało H P.
Chyba już chyba cię- częściej będą odcinki e, z, z y, tym.
Szybko, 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 szybko.
O, pięć powerów, pięć powerów. Dawaj na niego, dawaj na niego. Nie. Na Broka nie idź, on jest mocny.
Ja na niego nie idę, ja Dawaj tu na tego Poco.
Po co? On się nazywa Poko. Poko Loko. Nie trafi mnie, nie ma szans, żebym mnie trafił.
Niedługo jak będziemy mieli y, mój kanał.
Oh, that's smart.
Co? Ja się na YouTubie nazywam Kador, jakby co.
A ile ty masz cubesów?
Ja pięć.
No cubesów!
Co to jest?
Tym, że się płaci te pieniądze w tym.
Ile mamy tych e, e, gemsów?
Tak.
Chyba dwanaście. A ty?
Ja mam zero, miałem y, jakieś y, sto trzydzieści, ale je wydałem na y, skiny. W sumie to nie na skiny, tylko wydałem go na pana P i na Gale'a.
Nie!
Bo pan P kosztował bardzo dużo, a Gale kosztował tak mniej.
Ej, ale wiesz, że ge- jest Gale rzadki od e, pana P. Ja miałem na początku już nawet Gale'a. Mi się trafił.
Uuu, bo mnie zabiją.
To, i, to idź się zabić. Nie!
Nie, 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 przegraj, przegraj, nie.
Nie, kurde, przegramy! Gramy nie wychodząc z gry, dawaj.
Ja.
Ta, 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 ta.
Minus dwa, ja.
Ja mam minus trzy.
A ja dwa.
Plus dwa?
Minus dwa.
No rest for the wicked.
Ej, a weź zobacz na moim koncie, jakie ja mogę postacie jeszcze wypowerować, żeby było więcej. Tylko nie Tika, bo Tikiem mi się źle gra.
Ja nienawidzę Tika właśnie. Ostatnio był odcinek z Biana czternastej rangi na Tiku i dwa big boxy otwierałem. Nie, to było w, w kolejnym odcinku.
A zobacz, którym mogę grać.
Nie, jak e, nagrywałem.
Ja gram chyba... Ja gram Mortisem. Ej, a widziałem twoje Lego.
I am a creature of the night.
No.
Mortis.
Ja byś chciał widzieć, czekaj! Nie wchódź jeszcze w grę.
Have much fear. Mortis is here.
Ja robię ma- miasto Lego.
No
Skąd wiesz?
Lecimy?
Have much fear, Mortis is here.
No bo oglądałem
Slow and steady wins the race. <laughs>
Aha. I zaraz będę musiał iść e, ten, wiesz co.
Ready mamy. A patrz, ja się przygotowałem, nawet herbatę mam.
Slow and steady wins the race.
Na co?
No bo będziemy tu grać, nie?
No. Gramy do dwudziestej czwartej.
Dobra.
Ej, a jutro, jutro tak o dziesiątej też będziemy grali?
Ja, ja o dziesiątej idę do niemieckiego z babcią y, do słodycze y, i na miasto po chleb. Y, to możemy jakoś tak o jedenastej, dobra?
Ko-
O jedenastej trzydzieści.
Dobra, jesteśmy umówieni.
Albo słuchaj, ja ci napiszę na czacie. Ale w Brawl Stars.
Nie! No nie, ale to by musiał być z tobą połączony na Brawl Stars.
Co?
Wiesz, już tak na czacie. Nie na czacie, tylko... Dawaj, dawaj, jeszcze damy radę.
Ej, a Gina, a Gina, a Gina jak się zdobywa?
Da... No ze skrzynek wszystko.
Nie, ze skrzynek wszystko nie. O, ja zabi...
Ej, ale ty mi nie kłam, że ty miałeś sto trzydzieści gemów. Chyba że se do, doładowałeś.
Nie mam do ładowania. Zabili nas, ale dwie osoby zostały.
Plus jeden ja mam, a ty masz pewno plus cztery.
Ja mam cztery. A czemu masz plus jeden?
Ej, a chcesz zobaczyć, ile mam Zinksów?
Ej, a czemu ja mam tutaj y, Franek, jak jest taki zniszczony, to ja mam trzydzieści dwa, a ty masz trzydzieści pięć, ja mam trzy.
Patrz, ile mam Zinksów.
O Boże, ileś to zbierał?
Zaraz cała seria będzie moja.
Nie mów. A złote jakieś masz?
No rest for the wicked.
No, czekaj.
O ja. Ej, Michał.
I'm a coming, I'm a coming.
Co?
Gramy tym? Słuchaj, teraz jak będziemy grać, to chowamy się w krzaki i patrzymy, żeby nikt nas nie y, zabił.
Dobra, ja biorę na to Franka.
Zabi- to na koniec się zabijemy tylko dwie osoby i będzie git.
I am a creature of the night.
Ej, wiem!
Lecimy, dobrze.
Fear.
Wiesz, jak ja zawsze robiłem pranka, jakie pranki robiłem? Nie, my w krzokach se siedzimy, nie? Ja na solo w krzokach se siedzę, ktoś podejdzie, to idę o bach, bach i już.
Tak robiliśmy.
A ty jesteś... Michał!
Co?
Nie używaj ulta u Frankensteina. U Franka nie używaj ulta. Wiesz czemu?
No, bo on tak jakby, tak, on pierw musi to tak, pa.
O nie, zabije mnie ten gościu! O nie!
Ha, ha, ha.
Proszę. Bo ja już leżę.
A co ty tam mówiłeś przez...
Po prostu na mnie.
Co ty tam mówiłeś przez telefon, bo nic nie było e, słychać?
Co?
No przez telefon.
No nic. A co?
Nie, nie idę tam. No i kogoś pokonują, a nie, nie.
W ogóle wszystkie rangi są, wszyscy są.
Bo wszyscy się boją.
O ja, mam, mam na niego tarczę. O nie. Ty go zabijesz?
Nie.
Ej, dawaj na tego, dawaj na niego, dawaj na niego! Uderzyłem! No i co użyłeś? Co użyłeś? Co użyłeś? No bo użyłeś ulta!
Bo ja mam lagi.
No to internet jaki masz?
Słaby.
Wiesz co u mnie było?
Co?
Minus dziesięć! Czaisz? Minus dziesięć!
Ty miałeś minus dziesięć. Już ci wierzę.
No miałem minus dziesięć, zeszło mi, miałem pół do skrzynki, mi zeszło kilkanaście. Widziałeś to?
Triangulation rocks the
Miałem pięćset trzydzieści!
No.
trzydzieści było pięćset trzysta!
Czego?
Ej, sto I Q! Ja.
Carl is my name.
Jak ja byś widział, jak ja...
My game.
Ej, jak, ty, jak ja cię zablokowałem, żebyś ty się ze mną nie łączył, to ja ciągle na solo pierwsze miejsce i plus dziesięć pucharków. Leciałem. Czekaj.
No daj Gabi, ja mam, ja nie umiem jeszcze nim grać.
Kim? Mortiskiem? Mortisek jest talala.
O!
Mortisek jest talala.
Ale mi się podoba ten jego ult tam.
Kogo?
Podoba jego ulta.
Pa ile mamy? Siedem już. Widzisz, jak ja nawalam nim? Pa, już pierwsze miejsce.
O! Jak ty to zrobiłeś? A ja miałem śmieszną myszkę, myślałem, że nas załatwią.
Calculating optimist level. Carl is my name.
Patrz to, to się nazywa gra!
Geology is my game.
U, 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 u.
I'm detecting seismic activity.
I Elumina.
Tibidi!
Od marki córki ojca syna.
E, Elowina, aha. E, Elowina.
A widzisz, co dałem?
Co? A powiedz coś do widzów.
Widzisz, co dałem?
Zapomniałeś, że się nagrywa?
A nagrywanie włączyłeś?
Dawaj gierę. Co?
A włączyłeś nagrywanie? Ej, a weź teraz wrzuć.
Pewno.
Ej, a weź teraz zakończ filmik i go wrzuć.
No, później jeszcze jest na razie odcinek, co ty? Dobra, ale to może jak... To może by było na tyle z tego odcinka.
Ej.
Na razie, cześć.